Masz dość pustych brań na method feeder, tych delikatnych drgań szczytówką, po których nic nie następuje? Zazwyczaj winowajcą jest zbyt długi przypon lub źle zawiązany hak, który daje rybie możliwość wyplucia przynęty. Pokażę Ci około dziesięciocentymetrowy przypon, który radykalnie zwiększy liczbę pewnych zacięć. To nie magia, to sprawdzona broń na chimeryczne brania, której ryby po prostu nie umieją się oprzeć. Po obejrzeniu tego filmu każdy z Was będzie umiał samodzielnie zbudować ten game changer. Jeżeli nie będziesz umiał sam bądź sama zbudować yy, takiego przyponu, zawsze możesz się do mnie odezwać w mailu, który znajdziesz w opisie kanału D K F Feeder Team. To co? Zaczynamy! Cały sekret skuteczności tego przyponu leży w trzech elementach. Po pierwsze, długość przyponu, około dziesięć centymetrów. Ryba zasysa przynętę niemal natychmiast. Czuje ciężar podajnika, który ją praktycznie sam zacina. Oczywiście mówimy tutaj o mocowaniu podajnika na sztywno, przez który żyłka nie ma swobodnego, swobodnego przejścia. Ryba nie ma czasu na wyplucie haczyka, co jest esencją samozacięcia w method feeder. Po drugie, plecionka ma zerową rozciągliwość, co zapewnia błyskawiczne zacięcie, w przeciwieństwie do żyłki. Plecionka naturalnie układa się na dnie, co nie płoszy ryb. Po trzecie, prezentacja. Ja akurat w tym przyponie stosuję gumkę, na której będę mocował waftersa. Mówimy o przynęcie o naturalnej pływalności, która unosi się tuż nad zanętą. Wygląda jak najbardziej łakomy kąsek. A haczyk? Haczyk jest idealnie odsłonięty. Te trzy elementy razem tworzą system, który zmienia skubnięcie w atomowy odjazd. Dobra, teraz czas na praktykę. Będziemy potrzebować miękkiej plecionki, haczyka z oczkiem, gumkę, nożyczki oraz taką małą gumeczkę do prawidłowego usytuowania naszej, naszego włosa z gumką. Dodatkowo zastosujemy jeszcze taką gumeczkę do zabezpieczenia naszego krętlika z agrafką do szybkiej wymiany przyponów. W pierwszym kroku potrzebujemy mniej więcej taki odcinek plecionki z jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów. Na jednym końcu musimy zawiązać naszą gumkę. Ja zawsze wiążę sobie tak, przeciągam sobie przez gumeczkę i robię sobie pętlę. Przekładam raz, drugi i ściągam sobie to jak najbliżej naszej gumki i zaciągam.
No sobie to troszkę zwilżę, żeby ten węzeł się lepiej zaciągnął. Tak wygląda nasza gumeczka. Nadmiar plecionki odcinamy i będziemy przystępować do kroku drugiego, a mianowicie do zawiązania naszego haka. Nadmiar mamy odcięty. Można sobie zastosować takie gumeczki dodatkowe, żeby sobie poprawić prowadzenie tej naszej plecionki. Plecionkę przeciągamy przez naszą gumkę i teraz od tej strony, gdzie nie ma gumki, przeciągamy nasz haczyk przez tą naszą osłonkę. Ja stosuję te osłonki z tego względu, że poprawia to pozycjonowanie naszej przynęty, a dodatkowo, dodatkowo zabezpiecza nam to nasz węzeł. Wstawiam sobie gumkę tą do osłonki mniej więcej na równo z grotem haka. O, coś takiego. I od strony tylnej haka przeciągamy sobie przez oczko plecionkę i robimy sobie parę obrotów. Tak, i wracamy z dwa obroty i z powrotem przez tył wracamy przez oczko. Jest to istotne z tego względu, zresztą zaraz Wam pokażę dlaczego. Będziemy sprawdzać sobie, jak hak się zachowuje. To powinien się grot obracać w kierunku, żeby się po prostu wbić. I teraz tak, odmierzam sobie mniej więcej dziesięć centymetrów, mniej więcej tyle, i robię sobie taką niewielką pętlę. No, zrobię sobie najpierw większą, później sobie ją ściągnę, żeby zrobić ją w miarę jak najmniejszą. Zaciągam nasz węzeł.
Ok. W ten sposób możemy sobie fajnie zmniejszyć naszą pętelkę, czy takim wypychaczem albo nie wiem, długopisem, obojętnie czym, co macie akurat pod ręką. Ja akurat mam wypychacz. I teraz otworzę sobie tą pętelkę, zwilżę i, i przypon mamy praktycznie gotowy. Teraz nadmiar trzeba obciąć. I co ja jeszcze robię? Ja robię jeszcze tak, że zakładam sobie jeszcze tutaj osłonkę. Nie musicie tego robić, jak nie chcecie. Ja akurat coś takiego sobie robię. Z tego względu, że stosuję sobie krętlik z agrafką do szybkiej wymiany. Tak to wygląda. I to po prostu zabezpiecza mi agrafkę, żeby mi się przypon nie wysunął. Muszę sobie tutaj zaczepić, żeby mi się w palce nie wbił. I tak wygląda nasz gotowy przypon. Jeżeli chodzi o haczyk, to wiążemy go metodą węzeł bez węzła, taką samą jak wiąże się haki karpiowe z włosem. Hak powinien się obrócić właśnie o, w ten sposób, jak się go przeciąga do góry, to z automatu powinien się zaczepiać. I wtedy hak jest dobrze zawiązany. Proszę. A jak to wygląda w praktyce? A w praktyce wygląda to tak, że podajnik razem z naszą przynętą ląduje na dnie, tworząc fajną kupeczkę zanęty, na której na samej górze delikatnie unosi się nasza przynęta z hakiem.
Jeżeli ryba zareaguje na naszą zanętę, pelet czy cokolwiek innego tam zastosujemy w naszym podajniku, tak zaprezentowana nasza przynęta generalnie bez wahania zostanie połknięta przez rybę. Jeżeli w ten sposób mamy zawiązany nasz przypon i podajnik ląduje na dnie i w ten sposób zostanie zaprezentowana nasza przynęta, ryba bez wahania połknie naszą przynętę i tu w sumie dzieje się magia, bo za sprawą plecionki nasz zestaw nie ma żadnego luzu i nas, za, następuje automatyczne zacięcie ryby. Przy tej metodzie plecionka natychmiast się napina i ciężar podajnika najczęściej powoduje wbicie haka w dolną wargę ryby. Jaki jest tego efekt? A efekt jest prosty. Szczytówka wygięta, piękna muzyka hamulca zamiast kolejnego pustego brania. Kiedy ten przypon sprawdza się najlepiej? Generalnie jest to killer na łowiska o dużej presji wędkarskiej. Jeżeli chodzi o trudniejsze łowiska, z mniejszą presją, słabiej żerującą rybą, można zastosować troszkę dłuższy przypon, można zastosować troszkę krótszy przypon. Nie ma tutaj jakiejś specjalnej reguły. Generalnie jeżeli chodzi o przypony do method feeder, zaleca się właśnie takie przypony około dziesięć centymetrów i to jest właśnie takie optymalne, jeżeli chodzi o brania, które powodują samozacięcie. Podsumowując, ten przypon rozwiązuje problem pustych brań i gwarantuje praktycznie samozacięcie. Gwarantuję Ci, że zmieni on Twoje łowienie. A jakie są Wasze sprawdzone długości przyponów? Dajcie znać w komentarzu. Czy wolicie na gumkę, bagnet, czy może na wkrętkę? Jeśli ten film był pomocny, zasubskrybuj nasz kanał i zostaw łapkę w górę. Do zobaczenia nad wodą. Elo!